Soczysta i chrupiąca, tryskająca witaminami i kolorami. Proszę, oto błyskawiczna surówka rewitalizująca. W kilka minut gotowa. Kapustę kroimy na niezbyt cienkie paski. Dodajemy sporą szczyptę soli. Miętolimy krótką chwileczkę dłońmi. Gruszki i jabłka kroimy na cienkie kawałki na jeden kęs. Od razu przekładamy do miski z wodą i sokiem cytrynowym. Do miseczki wlewamy olej. Dodajemy musztardę oraz miód. Doprawiamy świeżo zmielonym pieprzem. Dodajemy świeżo wyciśnięty sok z cytryny. Jeszcze szczypta soli i pikantne płatki chili. Wszystko dokładnie mieszamy. Odsączamy kawałki jabłek i gruszek z wody. Do dużej miski przekładamy pokrojoną kapustę. Dodajemy owoce. Wsypujemy suszone żurawiny oraz orzechy włoskie. Niezwykłego aromatu surówce dodadzą świeże liście kolendry. Wlewamy sos. Wszystko mieszamy. I podajemy natychmiast, bo surówka jest najlepsza właśnie od razu po przygotowaniu. Życzę smacznego. Grześ z MniamMniamPL.